Witam Państwa, dzień dobry i pozdrawiam oczywiście. E, właśnie wybrałem się w teren. Wjechałem do parku, bo podobno tu wczoraj tu był cały park zalany i właśnie jadę zobaczyć, co to tam się gdzie stało, bo widziałem tutaj po zdjęciach, że tu gdzieś był park zalany, także właśnie sobie jadę zobaczyć, bo wczoraj taka była ulewa, bodajże ten yy, był, była ulewa cały dzień od rana, od piątej rano yy, lało, także podobno coś tu gdzieś pozalewało, więc jadę zobaczyć. A jak tam gdzieś dojadę, no to Państwu tam jeszcze pokażę. Także sobie na razie jadę po prostu zobaczyć. A później Państwu pokażę resztę, co się gdzie działo, co było gdzie zalane. Tu mamy wesołe miasteczko, ale to później Państwu pokażę.